Julia Matuszewska, TP Info. Zapraszam na najświeższe informacje z gminy Tarnowo Podgórne. 13 kwietnia w Centrum Demokracji i Integracji Obywatelskiej o godzinie 10 odbędzie się tzw. Zielony Stragan, na którym możemy zaopatrzyć się w lokalne, ekologiczne produkty. Na naszej stronie internetowej podany jest harmonogram wyłączeń prądu w naszej gminie w kwietniu. Na stronie podane są też nazwiska kandydatów do Młodzieżowej Rady Gminy. Głosowanie odbędzie się 26 kwietnia. Na trasie Jankowice-Rumianek obowiązuje zmiana organizacji ruchu z powodu budowy drogi pieszo-rowerowej. Sport. GKS Tarnowia wygrała z GKS-em Dopiewo 7-0, a rezerwa GKS Tarnovii pokonała KS Zjednoczeni Września 6-4. 15 czerwca w Przeźmierowie odbędzie się firmowy turniej mistrzów w tenisie stołowym, na który obowiązują zapisy mailowe do 1 czerwca. Marta Stachowiak ze Sztama Kickboxing Team zdobyła brązowy medal Mistrzostw Polski Muay Thai w kategorii do 57 kg. 13 kwietnia o godzinie 9 w Pałacu Jankowice odbędzie się turniej bilardowy w ramach sołeckich rozgrywek. W najbliższą środę o godzinie 20 w hali Osir w Tarnowie Podgórnym Mixtol Tarnowia Basket zagra z Astorią Bydgoszcz. Kultura. 25 kwietnia o godzinie 19 w Domu Kultury w Tarnowie Podgórnym odbędzie się koncert operetkowy pod tytułem Najpiękniejsze melodie świata. Bilety do nabycia w kasach GOG Sezam lub na biletyna.pl. 12 kwietnia o godzinie 16 w Centrum Kultury Przeźmierowo odbędzie się gala Wiosna z Modrakami. Jeśli macie Państwo ciekawostkę z gminy Tarnowo Podgórne, a może jakiś problem, który chcielibyście nagłośnić, to zapraszamy do kontaktu. A po szczegóły dotyczące wydarzeń zapraszamy na tp.info.pl oraz na nasz profil facebookowy TP Info. Zachęcam do obserwowania naszych kanałów na Facebook i YouTube. Dziękuję Państwu serdecznie i zapraszam na kolejne wiadomości z gminy Tarnowo Podgórne już za tydzień.